Cześć, dzisiaj czwartek, trzydziestego kwietnia. Był kierownik budowy odebrać zbrojenie. Powiedział, że jest wszystko w większości ok, co nam pokazał do poprawy. Oczywiście zostało zrobione, już pokazuję. Tutaj ten pręt kończył się, powiedział, że za wcześnie, że najlepiej było je przesunąć aż dotąd. Więc dokręciliśmy cztery, tu ponadmetrowy zakład. Wzmocniliśmy jeszcze tutaj dodatkowo jeden i tu jeszcze jeden, tak żeby to wzmocnić. O tym mówił. I o czym jeszcze mówił? Aha, no i żeby po prostu przypilnować, żeby nic nie do, nigdzie yy, szalunku nie dotykało zbrojenie. Także, także tak to wygląda. Policzyliśmy, że tutaj siedemnaście i pół kubika <laughs> siedemnaście i pół kubika betonu. Więc w poniedziałek będę dzwonił, dowiem się, jaka jest różnica między W osiem a W dwanaście. I wtedy zadecydujemy, czy lejemy zwykły, czy ten W osiem, W dwanaście. Ma dzisiaj piątek. Godzina coś koło dziewiątej. Za chwilę przyjedzie pierwszy beton, który będziemy lać. Nie ukrywam, trochę się boję. Aż będzie to pierwszy strop, który zrobię. No ale jesteśmy dzisiaj w trójkę i mam nadzieję, że się uda. Miałem wziąć kamerkę na głowę, ale no ale jak będę machał głową, boję się, że mi gdzieś spadnie czy coś, więc postawię na e, na stojaku gdzieś z boku, tak żeby ogarniała całość, puszczę timelapsa. Więc zobaczycie, jak to mniej więcej będzie wyglądać, jak robi to niedoświadczona osoba. A, przy okazji, wszystkiego najlepszego, kochanie. Ma dzisiaj urodziny moja żona. Dobra, to do za chwilę.
Jesteśmy po laniu. Powiem wam, że bałem się, ale wyszło moim zdaniem naprawdę fajnie. Takim przyrządem sprawdzaliśmy głębokość, czy jest wszędzie tak, jak powinno być, to osiemnaście centymetrów. Tak, to są moi pomocnicy, właśnie odjeżdżają. Tego znacie pana, tu Kuba. No jest naprawdę rewelacja. Jestem zadowolony. Mam nadzieję, że, że z drugą częścią pójdzie tak samo. No dzisiaj koniec. Z rozszalowania tak to wygląda. Został mi ten kawałek i ten bok jeszcze. Wejdziemy do góry. Zobaczymy, jak to u góry wygląda. Przy ostatnim filmiku zapomniałem włączyć stabilizację obrazu i widziałem, że strasznie ręka mi się trzęsła. Albo nawet jak szybki ruch kamerą wykonywałem, no to strasznie to niefajnie wyglądało, no ale trudno. U góry wygląda to tak.
Że najpiękniej nie jest wygładzone, ale no ale i tak jest super.